To historyczny dzień. Po długich konsultacjach możemy zrealizować wspólny cel, powiedziała wicemarszałek Elżbieta Polak na chwilę przed podpisaniem porozumienia o współpracy, którego celem będzie stworzenie winnicy w gminie Zabór. Uroczystość odbyła się 26 lipca 2010 roku w sali kolumnowej Urzędu Marszałkowskiego w Zielonej Górze, a uczestniczył w niej również wójt gminy Zabór oraz lubuscy winiarze. Liderem partnerstwa jest samorząd województwa lubuskiego, a w jego imieniu winnicą zarządzać będzie Ośrodek Doradztwa Rolniczego w Kalsku. Specjalnie powołany zespół projektu przygotuje koncepcję zagospodarowania winnicy i będzie nadzorował jej rozwój. Chcemy pokazać, że zależy nam na odnowieniu tradycji winiarskich, powiedziała na spotkaniu w Urzędzie Marszałkowskim wicemarszałek Elżbieta Polak. Wspominała także o wniosku, który w najbliższym czasie ma zostać złożony do Agencji Nieruchomości Rolnych.
W Zaborze.
Podpisana umowa jest jednym z jego elementów. A jakie cele przyświecają całemu przedsięwzięciu?
Celem naszego porozumienia jest wybudowanie największej winnicy w Polsce na 35 hektarach w Zaborze. Chcemy w ten sposób pokazać, że zależy nam na odradzaniu tradycji winiarskich, pielęgnowaniu dziedzictwa kulturowego. Ten cel to również modernizacja wsi, tworzenie miejsc pracy. Na hektarze ma być zatrudniony co najmniej jeden pracownik w tej winnicy. Liderem tego projektu jest samorząd województwa. To samorząd województwa będzie właścicielem nieruchomości. Mówię w sposób taki oczywisty o tym, ponieważ już opozycja, PiS jest przeciwko, bo doszukuje się tam jakichś interesów prywatnych. Stąd też chcemy jasno i wyraźnie powiedzieć, to samorząd województwa jest liderem partnerstwa i to samorząd województwa będzie właścicielem nieruchomości.
Gospodarzem terenu, na którym pojawi się winnica, będzie gmina Zabór. Satysfakcji z nowej inwestycji nie ukrywa jej wójt Andrzej Bukowiecki. Bardzo się cieszę, że matka natura stworzyła ten teren właśnie w gminie Zabór, powiedział.
Cieszę się również z podpisanej umowy jako prezes Stowarzyszenia Lokalnej Grupy Działania między Odrą a Bobrem na ostatnim walnym zgromadzeniu członków tego stowarzyszenia. Wszyscy zgodnie ustalili, że tematem współpracy, projektu współpracy będzie wątek winiarski, także będziemy mogli jedno przedsięwzięcie z drugim połączyć i wyzwolić jakiś dodatkowy efekt synergii.
Pomysłodawcą całego przedsięwzięcia byli lubuscy winiarze. Roman Grad, prezes Zielonogórskiego Stowarzyszenia Winiarskiego, wyraził swoje zadowolenie z podpisanej umowy i podkreślił, że to zasługa wszystkich winiarzy. Z kolei Kinga Kowalewska-Koziarska, prezes Stowarzyszenia Wspólnota Kulturowa Winnice Lubuskie, uważa, że samorząd województwa lubuskiego dał winiarzom ogromny kredyt zaufania.
To przedsięwzięcie jest największym tego typu na skalę całego naszego kraju i myślę, że w części, szczególnie wschodniej Europy, jak najbardziej jest to bardzo duże przedsięwzięcie.
Będzie to motor i start dla nas, jeżeli chodzi o inwestycje związane z winiarstwem, o to, żeby to nasze lubuskie wino w końcu się pojawiło na półkach. Także ogromna praca przed nami, plus wyzwanie dla samych winiarzy. Będziemy działać wspólnie, będziemy mówić jednym głosem. Będzie tu kilkanaście podmiotów, które będą walczyć o markę najlepszego wina tego regionu.
Winnica w gminie Zabór ma ogromne znaczenie w obliczu pracy nad marką województwa lubuskiego, której jednym z elementów mają być winnice oraz lubuskie wino.